vuelven lágrimas junto al miedo de volverme enamorar mi voz había perdido hasta sentir y año escucharte Odcinek osiemdziesiąty szósty. Cześć, cześć dziedziusiu! miło mi. przepraszam, kandelario. Jak się masz, kandelarią? A krysz, kochana kandelaria. Gotowe? Tak, gotowe. Zabierzecie tylko to? To wszystko. Niewiele? Wkrótce będziecie miały wszystko, czego zapragniecie. Oby rozchmurz się kandelarią. Wasze życie szybko się odmieni.

Prędzej, bo drzwi się zamkną. I jeszcze tylko rower wygodnie, fajnie mieć winder. Posuńcie się. Nie popychaj. Jesteśmy. To było szaleństwo. Popełniłem niewiele wiele lat temu. Potem dręczyły mnie wyrzuty sumienia. Ale zapłaciłem za mój błąd. I to z nawiązką. Nie chcę, żeby Onelia wykorzystała tę sprawę. Proszę do tego nie dopuścić. Trudno ją powstrzymać. Zawzięła się. Kto jest oskarżony w tej sprawie? Ja czy Blanka? Oskarżyciel chce panu postawić zarzut w sprawstwa kierowniczego. Pan też musi się bronić. Jest pan moim adwokatem Proszę mnie oczyścić z zarzutów Żebym mógł przedstawić opinię na temat choroby Blanki To jedyny sposób by ją uratować Dlatego chciałem podważyć zeznania pani Montenegro W ich świetle okazał się pan podłym draniem Doprowadziła do tego, że powołano na świadka Mariciu I jak ją znajdą? To ich sprawa. Nie wiadomo, gdzie ona jest. Bez obaw ustalą to. Miejsce jej pobytu zna tylko ksiądz, ale wątpię, by zechciał powiedzieć. Odnajdą ją i powołają na świadka. Może pan być pewien. Nie ma menor duda. Proszę, to niedaleko naszej dzielnicy. Dziesięć przecznic, na prawo, Ładne mieszkanie. Fajne. Trochę szalone. Oryginalne. Cudny widok. To tu będziemy mieszkać? Tak. Rozgośćcie się. Czujcie się jak w domu. Rozpakujcie rzeczy. Pierwszy pokój jest Mariciuj. Drugi, Twój. Postaw bagaże byle gdzie? Zajmę się nimi. Znowu będziemy mieszkać w dziwnym miejscu. To Twój nowy dom. Możesz go urządzić jak chcesz. A ty? Zamieszkam po siostry. Wyjechała z Meksyku. Dziś zabiorę trochę ciuków, a jutro wrócę po resztę. Nikt nie musi wiedzieć, gdzie jesteś. Do czasu, aż znowu rozbójnisz jako gwiazda. jakoś sobie poradzimy. Proszę. Ten pan twierdzi, że był umówiony. Wpuść go. Wezwij też Onelię. By zaoszczędzić panu stresu, może sam przedstawię sprawę. Nie, chcę być tego świadkiem. Jak pan woli. Przyszedłem tak jak się umawialiśmy Dzień dobry mecenasie Delvillard Juan Miguel chce ze mną rozmawiać? Tak, prosi panią do gabinetu. Niech sam tu przyjdzie. To niemożliwe, bo jest z nim mecenas Lozada i pani adwokat del Villar. Pomyślałem, że warto porozmawiać z panią Montenegro i że to odpowiednie miejsce. Dobrze, kolego. Chodzi o świadka, którego powołał prokurator. Co to ma znaczyć? Nie wzywałam pana mecenasie. I ja to zrobiłem. Jakim prawem? Musimy porozmawiać. Proszę usiąść.